Premier gier znajdziecie na moim blogu tech myślnik med. Najciekawsze premiery lutego.
Witam was wszystkich na live.
Yakuza Kiwami trzy i Dark Ties to praktycznie kuszący remake trzy D, czyli serii z całkowicie nowym tytułem.
Wiem, że wczoraj y, szybko wam uciekłam i nie pokazywałam wam wszystkich aut.
W Yakuza Kiwami trzy śledzimy dalsze przygody Kazumy Kiryu, natomiast w Dark Ties wcielamy się w Yoshitake Nine, który po upadku swojej firmy zostaje wciągnięty w brutalny świat mafii.
Z góry was przepraszam, to jest pierwsze piętro. Tak się prezentują auta.
Mario Tennis Fever to nowa odsłona cyklu z najbardziej znanym hydraulikiem na świecie. Gra oferuje aż trzydzieści osiem grywalnych postaci, wiele trybów rozgrywki, w tym kampanię dla pojedynczego gracza. Reanimal to przygodowa gra akcji od twórców Little Nightmares. Głównym bohaterem gry jest rodzeństwo, którego dawny dom zmienił się w koszmar. Tytuł będzie można ukończyć zarówno w trybie solo, jak i w kooperacji. High on Life dwa to kontynuacja komediowego F P S-a z
Jeśli listopadowa data premiery okaże się być tą finalną, to do premiery G T A sześć pozostało nam mniej niż dwanaście dni i z każdym dniem jesteśmy już coraz bliżej.
I tutaj mamy takie autko.
Przypomnijmy, że po ogłoszeniu przesunięcia daty do tej pory nie otrzymaliśmy absolutnie nic. Społeczność od miesięcy zastanawia się, kiedy Rockstar przerwie tę ciszę. Cóż, teoretycznie najbliższe spotkanie inwestorów zaplanowane na trzeciego lutego może przełamać ten impas, choć równie dobrze po raz kolejny możemy usłyszeć jedynie, że prace przebiegają pomyślnie i premiera nie jest zagrożona. Jeśli listopadowa data premiery okaże się być tą finalną, to do premiery G T A sześć pozostało nam mniej niż dwanaście dni i z każdym dniem jesteśmy już coraz bliżej.
I tu mamy takie autko. Także przepraszam, że wczoraj wam tak szybko uciekłam i witam was wszystkich na kolejnym live'ie z G T Online.
Przypomnijmy, że po ogłoszeniu przesunięcia daty do tej pory nie otrzymaliśmy absolutnie nic.
Yy, okazało się, że miałam podpiętego innego yy, YouTube'a.
Społeczność od miesięcy zastanawia się, kiedy Rockstar przerwie tę ciszę. Cóż, teoretycznie najbliższe spotkanie inwestorów zaplanowane na trzeciego lutego może przełamać ten impas.
I dzisiaj go dopiero zmieniłam i, <laughs> i śmieszna sytuacja, że ten film, ten wczorajszy live nagrał mi się na innym kanale YouTubie, ale postaram się go pobrać i
Choć równie dobrze po raz kolejny możemy usłyszeć jedynie, że prace przebiegają pomyślnie i premiera nie jest zagrożona. Jeśli listopadowa data premiery okaże się być tą finalną, to do premiery G T A sześć pozostało nam mniej niż dni i z każdym dniem jesteśmy już
w tygodniu wam wrzucić. Także jak chcecie G T A cztery, to dajcie znać w sobotę albo w niedzielę będzie.
że po ogłoszeniu przesunięcia daty do tej pory nie otrzymaliśmy absolutnie nic.
Mamy kolejne autka, takie autko.
Społeczność od miesięcy zastanawia się, kiedy Rockstar przerwie tę ciszę.
O, tak to wygląda.
Cóż, teoretycznie najbliższe spotkanie inwestorów zaplanowane na trzeciego lutego może przełamać ten impas, choć równie dobrze po raz kolejny możemy usłyszeć jedynie, że prace przebiegają pomyślnie i premiera nie jest zagrożona.
To jest pierwszy będę z autami. Dwa, trzy, cztery. No i pokażę wam ostatni poziom garażu i lecimy na misję.
Jeśli listopadowa data premiery okaże się być tą finalną, to do premiery G T A sześć pozostało nam mniej niż dwanaście dni i z każdym dniem jesteśmy Coraz bliżej.
O Boże, przepraszam was. Wczoraj poszłam oglądać serial o dwudziestej pierwszej i skończył się dwudziesta pierwsza trzydzieści. trzydzieści pięć, coś koło tego.
Przypomnijmy, że po ogłoszeniu przesunięcia daty do tej pory nie otrzymaliśmy absolutnie nic. Społeczność od miesięcy zastanawia się, kiedy Rockstar przerwie tę ciszę. Cóż, teoretycznie najbliższe spotkanie inwestorów zaplanowane na trzeciego lutego może przełamać ten impas, choć równie dobrze po raz kolejny możemy usłyszeć jedynie, że prace przebiegają powoli i premiera nie jest zagrożona.
Teraz mam już podpięte pod swoje konto i, i skill z YouTube'a. Yy, z G T A. Wszystko będzie na YouTube.
Jeśli listopadowa data premiery okaże się być tą finalną, to do premiery
Wyciek P S Plusa na luty. W co zagramy? Fani sportów walki myślę, że będą zadowoleni. Według przecieków za darmochę dostaniemy w ramach subskrypcji Undisputed, czyli całkiem niezłą naparzankę.
Boże, to auto mi się tak najbardziej podoba.
Dla fanów boksu na pewno fajna perełka, która, co by nie mówić, cały czas jest aktualizowana i wspierana przez twórców. Dajcie znać, czy planujecie w to zagrać.
Yo, you looking to get paid some more, motherfucker?
Wyciek P S Plusa na luty.
I got some new clients looking for the kind of help only yours truly can provide.
W co zagramy?
Seth's posted the gigs on the board back at the shop.
Fani sportów walki myślę, że będą zadowoleni. Według przecieków za darmochę dostaniemy w ramach subskrypcji Undisputed, czyli całkiem niezłą naparzankę. Dla fanów boksu na pewno fajna perełka, która, co by nie mówić, cały czas jest aktualizowana i wspierana przez twórców. Dajcie znać, czy planujecie w to zagrać. Wyciek P S Plusa na luty. W co zagramy? Fani sportów walki myślę, że będą zadowoleni. Według przecieków za darmochę dostaniemy w ramach subskrypcji Undisputed, czyli całkiem niezłą naparzankę. Dla fanów boksu na pewno fajna perełka, która, co by nie mówić, cały czas jest aktualizowana i wspierana przez twórców. Dajcie znać, czy planujecie w to zagrać.
Lecimy na misję D.
Wyciek P S Plusa na luty. W co zagramy?
No czemu nie strzela?
Fani sportów walki myślę, że będą zadowoleni. Według przecieków za darmochę dostaniemy w ramach subskrypcji Undisputed, czyli całkiem niezłą naparzankę. Dla fanów boksu na pewno fajna perełka, która, co by nie mówić, cały czas jest aktualizowana i wspierana przez twórców. Dajcie znać, czy planujecie w to zagrać. Wyciek P S Plusa na luty. W co zagramy? Fani sportów walki myślę, że będą zadowoleni. Według przecieków za darmochę dostaniemy w ramach subskrypcji Undisputed, czyli całkiem niezłą naparzankę.
No w końcu się wziąć za tę misję.
Boksu na pewno fajna perełka, która, co by nie mówić, cały czas jest aktualizowana i wspierana przez twórców. Dajcie znać, czy planujecie w to zagrać. Wyciek P S Plusa na luty. W co zagramy? Fani sportów walki myślę, że będą zadowoleni. Według przecieków za darmochę dostaniemy w ramach subskrypcji Undisputed, czyli całkiem niezłą naparzankę.
O.
Dla fanów boksu na pewno fajna perełka, która, co by nie mówić, cały czas jest aktualizowana i wspierana przez twórców. Dajcie znać, czy planujecie w to zagrać.
Strzela.
Wyciek P S Plusa na luty. W co zagramy? Fani sportów walki myślę, że będą zadowoleni. Według przecieków za darmochę dostaniemy w ramach subskrypcji Undisputed, czyli całkiem niezłą naparzankę. Dla fanów boksu na pewno fajna perełka, która, co by nie mówić, cały czas jest aktualizowana i wspierana przez twórców.
Dobra, fajnie strzela. Z wydechu.
Dajcie znać, czy planujecie w to zagrać.
Kontynuujemy ciąg dalszy dawki, bo nie wiem, na którym momencie skończyliśmy.
Wyciek P S Plusa na luty. W co zagramy? Fani sportów walki myślę, że będą zadowoleni. Według przecieków za darmochę dostaniemy w ramach subskrypcji Undisputed, czyli całkiem niezłą naparzankę. Dla fanów boksu na pewno fajna perełka, która, co by nie mówić, cały czas jest aktualizowana i wspierana przez twórców. Dajcie znać, czy planujecie w to zagrać. Wyciek P S Plusa na luty. W co zagramy? Fani sportów walki myślę, że będą zadowoleni. Według przecieków za darmochę dostaniemy w ramach subskrypcji Undisputed, czyli całkiem niezłą naparzankę. Dla fanów boksu na pewno fajna perełka, która, co by nie mówić, cały czas jest aktualizowana i wspierana przez twórców. Dajcie znać, czy planujecie w to zagrać. Wyciek
Ile jeszcze czasu będziesz grał na tej pieprzonej konsoli? Siedzisz i napierdalasz cały dzień na tej.
Najlepsze gry w ramach darmowego weekendu na Steam. Grand
Tej płyty.
No tam córka założyła, poszła, bo chodzi na zabiegi chirurgiczne,
To musi iść jakoś.
No i ona chodzi na te
To był Marek w olejkach tam czy nie był?
Nie, nie był, bo to tam na ten mróz, żeby to taki coś może, to nie da rady.
A. No w czwartek mówili, że dopiero będzie lepszy.
Marek mówi tam zapowiada na budowę, ale ja mówię, na budowie nie dasz rady. Ty serce to nie za ciężko na budowie. Na budowie
On musi mieć lepszą pracę.
tak, bo tam jest ciężko na budowie. Ja wiem, jak tam budowa krowy, to ciężko.
Jak już poszedł na sznurowanie, jak mój szwagier, siedzi tam tylko.
Na sznurowanie, no to, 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 to tak. Ale na budowie to musisz dźwigać, cholera, jak on masz kasetę, wysiłek duży
I on będzie taki dźwigacz.
No ale on się wystarczy przemęczenie takie i już serce będzie w dół serce.
No nie.
To jest za ciężko.
Tu ma
Teraz jest ciężko sauna. Teraz jest
Czemu nie? Jest. No, opiekunka chyba też kosztuje, żeby zapłacić.
To sama opiekunka była. A teraz to jej potrzeba.
No mega. A jak nogi bolą, to też nie jest fajne.
No, oni, że Abramczyk, że kartę tam z leku chciała, ale niestety nie pomagają. Tylko musi do specjalisty, ale specjaliści mówi, teraz ciężko się dostać, bo to musisz czekać, kolejka długa jest, długo latami czekać na te specjalisty.
Pewnie.
To bo u nas takie przerąbane w tej chwili jest, że ludziom każą latami czekać na takie rzeczy. A prywatnie mówi, nie da rady, bo musi w domu wyjść, żebyś prywatnie do lekarza. On mówi, w domu nie da rady wyjść w ogóle.
No bardzo dużo biorą. Ten Małża też mówią, że bierze tutaj też, no.
Mąka to nie tutaj jest, tak?
Ja nie wiem, ale to było bardzo, jak się do palcowizny idzie ten budynek.
No to wspominał, to nie wiem, czy to to nie siedział? Ktoś kiedyś Krzysiu nie wspominał.
Ja nie wiem.
No to Krzysiu opowiada pewnie właśnie. No on
To może dawno, ale tu chyba przyjmuje. Jak się do palcowizny idzie ten budynek. Zagrodzony tam nawet jest ten bramką.
On mówi, że kolega przyjechał,
Hey, there you are! Here already, huh? Good, because we got some business to attend to, friend.
Ale gdzie on tu bywa powoli?
We're just waiting on Lab Rat, my personal physician.
And here he comes.
Ja mówię teraz, że
Lab Rat! Have no fear, it is I, Badonkadonk!
że on wtedy tam
No to gdzie był, to już nie ma.
Badonkadonk!
I potem stelkę sprzedaję, to są dużo.
It ain't X! Right here, man, right here!
Ale sprzedałem metalowe, no i to
<laughs> Lab Rat, I want to make a toast. Let's get some of those beers out. Ah, let's get some of those beers out.
i
Hmm.
<laughs> Wow! You got an assistant now?
Changed my life.
Whoa! Lucha, come give me a stretch. I need a stretch after that ride.
Hooligan love, come on.
Uh, uh,
Oh, you're getting heavier, man.
Oh, fully intentional. Larger people are happier and harder to kill. Do the spin thing. Oh. We ready? Yeah!
Gotowi?
All right, I want to propose a toast to the newest member of our troop. As soon as I saw you, I knew you were one of our kind of people. No fucks given, ready to raw dog reality into submission at a moment's notice. You helped us find this place. You helped us fight those biker fucks.
Tutaj też widać, że tak skręca te,
And now we're ready to party.
te schody.
Freshiest Metosaurus!
Tutaj, tutaj. Okna tutaj.
Metosaurus!
Też taką zrobimy ten wyrób nad tą, to widzisz, że ten burek,
Oh, oh, yeah, drink that.
do całego
Mmm. Mmm.
nie
Perfection. Now listen here, you've been good to us, treated me like a brother.
Mają te łopaty, może zadowolić, bo
That's why we want you here at the beginning. We're going into business, my friend.
Hey, are you okay?
<laughs> I don't know. Looks like it's starting to kick in. Let's ask a professional. Lapis Radiosis, what's the diagnosis?
Well, as your physician, I think I can safely say that I've never seen anybody take that much acid that fast.
Nie znają się nic nie mówią.
<laughs>
Clinical trial.
Clinical trial!
O cholera, nie mogę ich.
If you can still hear me, friend, we're going into the L S D business. I told you this was the ground floor.
Zrozumiałam.
Down the hatch, my friend! That was a radical fucking move! Welcome to our clinical trial, your initiation! Soon every man, woman, and freak in Los Santos is going to be tripping these exact balls right here! But don't go down!
Where the fuck did I go? Wait, am I in your head, friend?
A weź tak pranie zawinione, to ci to
Oh, shit. You got some of that? Ooh, wait.
Siemka, coś mówiłeś, bo nic nie słyszałam przez te głosówki.
No, I need but fuck it. Hey, it's one more little thing I gotta do, brother. Nah, fuck that shit. I'm
Halo, halo?
just chilling.
Halo, słychać?
Thinking about hanging out with that girl Amber later.
Bo ja to wszystko
Bo ja się nie słyszę.
She wants me to go to a yoga class.
Lepiej
I might just do it.
Ej, nie wiem, co się stało. Halo, słychać mnie? Halo? Nie słyszę cię, jesteś tam?
to tak, to
Co tu się dzieje do diabła? Halo, słyszysz mnie? Nic nie słyszę. No i się nie dogadamy.
mówię, wieczorem będę wrócał. Taki telefon.
Ale, ale
Pokazywanie dalej.
to osiemnaście.
Halo, jesteś tam, nie słyszę cię.
Pojutrze no, nie wiem.
Halo?
Do jednego. Bo potem znowu
Piątek, tak?
Odezwij się, jeśli mnie słyszysz, bo mówię do ciebie i mówię, a ty mnie chyba nie słyszysz.
Halo, słyszysz mnie? Halo? Boże święty. Czy ktoś mnie słyszy w ogóle?
To rzucają te
Czy ja już grochem do ściany gadam?
Hey, there you are! Here already, huh? Good, because we got some business to attend to, friend. We're just waiting on Lab Rat, my personal physician.
And here he comes.
Lab Rat! Have no fear, it is I!
A, pierdziele.
Badonka Dog!
A nic nie...
Hey, Dex! Right here, man, right here!
Pierdolnie mnie coś zaraz.
Lab Rat, I want to make a toast. Let's get some of those beers out.
Ah, let's get some of those beers out.
Hmm.
Ja nic nie słyszę. Halo.
<laughs> Wow! You got an assistant now?
Changed my life.
Ja nic nie słyszę.
Oh, Lucha, come give me a stretch. I need a stretch after that ride.
Boże, ja nic nie słyszę. Halo.
Hooligan love, come on.
Oh, you're getting heavier, man.
Oh, fully intentional.
Halo, ja nic nie słyszę.
Larger people are happier and harder to kill. Do the spin thing.
Nie wiem, o co chodzi, ale nic nie słyszę. Co za głupia rozmowa.
We ready? Yeah! All right, I want to propose a toast to the newest member of our troop.
Ja pierdzielę, nie ten.
As soon as I saw you, I knew you were one of our kind of people. No fucks given, ready to raw dog reality into submission at a moment's notice. You helped us find this place. You helped us fight those biker fucks. And now we're ready to party.
Czemu ja nic nie słyszę?
Precious Mitosaurus!
Halo, halo, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Jedną siostrę mają, tak? Trzy, tak?
Jeśli włączasz, to twój głos nie będzie słyszalny, a głosów innych to... Halo, halo?
Długo siedział?
Boże święty.
Nie chce rozmowy ucieka, bo Andrzej się boi, że Oskar go spadnie.
Ona jej się wyrabiasz.
Jeździ motorem czy jeździ?
A ja przyjechał motorem, mówi taki, mówi taki zmarznięty przyjechał rano.
Tak?
Ja mówię, no gdzie w takim mrozie, no bo teraz budowę odstawili i teraz ten.
Halo?
Zlepniesz wszystko teraz.
No ale to było tak morowo,
Słyszysz mnie? Halo?
Tu jeszcze pierdol
Down the hatch, my friend! That was a radical fucking move!
To tu zaczął to
Welcome to our clinical trial, your initiation. Soon every man, woman, and freak in Los Santos is going to be tripping these exact balls right here.
Co tu się dzieje do cholery jasnej?
I do Marka mówi, że teraz
Dalej cię nie słyszę, nie wiem, o co chodzi. Nie podoba mi się to wszystko. Nie wiem, czy mnie na YouTubie słychać, czy nie, ale to jest problem.